Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj witamy w kolejnym odcinku z żarcia ostrych rzeczy. Mianowicie z nam, ze mną jest Burzyk, Doman, ja jestem Adson, a przed nami leży, leżą chipsy Buldak, Extreme Buldak, Zalduk.
Siema. Razy dwa.
Razy dwa, tak, dwa razy spicy. Tak to wygląda, panie Danielu, z bliska.
A to przywitanie dopiero.
Ostatni. Korea to już se utnie tam w trakcie.
Tak.
Korea u nas rządzi. Niewiadomych przyczyn.
Poczekaj, mamy tu w stu, stu gramach mamy pięćset kalorii.
Tak się naturalnie złożyło.
Duże są te.
Ale tu nie ma stu gramów w tej paczce chyba.
W paczce jest...
No tu masz, nie było.
Gdzie mam?
Nie było?
Jakby było, to bym powiedział.
sto pięćdziesiąt kalorii jest razem łącznie, no to jest ile tam? Na trzy, trzydzieści parę gramów. Dobrze rozumiem?
trzydzieści tu jest nawet.
No, ja liczę szybciej niż ty szukasz.
Niż ty myślisz.
To prawda. Dobra, w stu gramach mamy sześć i siedem gramów białka. Najwięcej oczywiście mamy kalorii. No i dość sporo też tłuszczu.
A, dzięki temu, że to chipsy, nikt nam nie powie, że nie usmażyliśmy, że ugotowaliśmy, tak jak z makaronami było.
Jezu, jak to się ciężko otwiera. Masz tych nożyczków?
Mam.
Bo zaraz całą paczkę porwę.
To rozgryź.
Rozgryź, sam se rozgryź.
Stop! Znaczy, idzie niech dalej, karta mi uciekła.
Nie mam pieniędzy na dentystę.
Więc jemy ciężkie rzeczy, które pewnie psują zęby.
No ale mniej psują niż gryzienie tej paczki.
No to na pewno. Pokaż w środku tam.
To są makaroniki małe, jakie piękne. To będzie pyszne.
Jak to wygląda w środku? Jak w lejsach połowa paczki. Pachną ładnie.
No pachną ładnie, pachną pięknie.
No.
Ślinka mi cieknie, nie wiem dlaczego. Zaraz będzie mi ciekła razy dziesięć.
Takie trochę między maczugami a cheetosami.
I sobie tak tu będzie oparte.
Ale w ogóle nigdzie nie widziałem, nie widziałem testów yy, właśnie takich chipsów. Nigdy nie rzuciły mi się w oczy.
Zaraz ci się rzucą w oczy, jak palcem dotkniesz.
To jak robisz test, to najpierw proszę polizać.
Do, jak polizałem, to mm, prażynki bekonowe.
No to pyszne.
Tak pachną trochę jak prażyn. Dawaj, bo mi już ślinka cieknie.
Możesz przerwać już ten kadr.
Ale dobre.
Słodkie są.
Ale dobre. O, piecze! Doszło do gardła.
No, ale wcale nie są, nie są łagodne.
Możesz ty w dupę węża. Doszło, ale biorę drugiego.
Smak dobry.
To wszystko by było dobre, gdyby nie było ostre.
Są słodko-ostre.
Mhm.
Po gardle mi poszło.
Mi też.
Wam też?
Nie no, ale <clears throat> to to jest chyba takie najlepsze z tego. Ta ostrość jest gdzieś zamaskowana pod tym,
Pod tą słodyczą.
pod tą słodyczą, no.
Ona wchodzi dopiero na samym końcu.
Mhm. <clears throat>
Konrad zjadł dwa.
Mm, ale one są sto razy lepsze niż te paskudne lejsy wasabi, czy jak one się nazywają. To jest dramat.
No, no.
To to ma, to ma fajny smak.
Ale... A, a, a częstowałem wam was tymi ostrymi z Ameryki takimi chipsami serowymi, czy nie?
Aha.
To one, one były taki podobny poziom ostrości, mam wrażenie, miały, nie?
Chyba tak, też były dobre.
A nawet może były ostrzejsze chyba.
Chyba nie.
Ale tu jest poziom ostrości, ale jest smak.
Chyba były słabsze.
A w lejsach wasabi to jest zero smaku.
No bo a samo wasabi jakbyś miał zjeść, to też nie ma smaku.
No ale go nie wiem, bo to gówno.
Ej, powiem wam, że...
Nie no, wasabi to musi wjechać do sushi.
Czyli do następnego gówna.
Burzyk sushi smaży.
Dobra.
Tak, bo on nie lubi surowej ryby. Chociaż ja tam też lubię pieczone sushi albo smażone. Czasem się zdarza w tempurze.
Dobra, a jest tam jeszcze trochę w paczce?
Mhm.
To robimy wyzwanie po pięć na raz do buzi. Tylko dosyć, bo tu zbraknie. Odliczamy komisyjnie. Trzy.
To co sam weźmiesz, żebym ci łapą nie dotykał.
Nie, no tak. Cztery. Pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale przyjemnie piecze. Nie tak jak buldaki, bo dwójka bardziej piekła.
No to jest pyszne.
Słuchajcie, zanim to weźmiemy do gęby, ja ostatnio sobie kup...
Sześć.
To zostaw, weźmiemy po jednym.
kupiłem sobie kluski.
Bierz jednego.
Kupiłem sobie kluski ryżowe, też właśnie buldaka.
Ja miałem czarne.
Różowe. Wziąłem do pracy, mówię, o, będzie dobry obiad, bo tam trzeba było do mikrofalówki wstawić, potem zalać gorącą wodą i wstawić do mikrofalówki. Mówię, fajnie te kluseczki, sos taki carbonara serowy. Serowy.
Serowo-czosnkowy.
No serowo-czosnkowy, no możliwe. I to jedyne, co wziąłem sobie na obiad do pracy.
Sos kaskowy.
Porcja była mała, dosyć drogie i tak paliło, jak pomiędzy buldakiem dwa albo trzy, jak jedliśmy i musiałem... I wiecie, człowiek głodny i jak płakałem, takie łzy leciały, to cały czas było popijanie wody. Szef wchodzi do kuchni, co, co, co ty robisz? Ja mam obiad.
Ja sobie kupiłem czarne to.
Paliło.
O Jezu, kochany, zjadłem.
No zjadłem całe. Zjadłem całe, ale wypaliło mi mordę.
Robimy to?
Tak. Trzy, cztery.
O.
Mmm.
Mmm. Eksplozja smaku.
Mhm.
Mm. Zajebiaszcze są.
Super są, naprawdę.
Ale
Mam wrażenie, że jak się ich więcej wzięło, to więcej słodyczy z niego wypadło.
Mhm. Więcej smaku.
i bardziej, i bardziej piecze, jak dojdzie.
Hmm. Nie, jakoś te chipsy jest okej.
Mm. Ale przede wszystkim one są pyszne.
Dlaczego ja mam od razu katar, jakim ostre?
One są naprawdę pyszne. To są jedne z lepszych chrupków, jakie jadłem. Ile to kosztowało?
Nie mam pojęcia.
No kto to kupił?
Bogna, jak weszła to ten.
O.
Mm, ale coś bym strzelał w granicach pięciu sześciu złotych.
Hmm.
Za taką paczkę
To tak w sumie powiem Ci, bo one są takie mięsiste.
też nie zjesz ich nie wiadomo ile naraz, nie?
One są bardziej jak kukurydziane niż jak takie chipsy.
Bo, a to chyba jest gdzieś info, z czego one są. Spróbuję znaleźć.
O, oczywiście olej palmowy.
Hot chicken flavor, to wiadomo. Soy sauce. Nie mogę się doszukać.
Ja tu czuję dużo takiego karmelu słodkiego. Nie macie wrażenia?
Czyli palm oil, sugar, red pepper, paste, hot chicken, starch
Właśnie karmel dzięki cukrowi.
No właśnie.
syrup, gochujang.
Doman, jeszcze ostatnie dwa?
No to ja sobie mogę dosypać jeszcze, jak będę chciał. Chcesz, to weź.
A to jeszcze są w paczce?
No.
Są, są jeszcze, zaraz sypnę.
No, dobre. O, te okruszki mogą być mocne.
Green tea flavor, <clears throat> chicken curry base, smoke flavor. Nie wiem co to.
Nie no, zajebiaszcze są.
No dobrze.
Sodium, paprika extract.
A czy poza tym waszym lewym źródłem do tych pokarmów to gdzieś to można kupić w normalnym sklepie?
No Allegro.
A z Allegro?
Ja chipsów nie widziałem.
No Allegro. No Allegro i sklepy są, znaczy nie wiem czy chipsy, ale ogólnie te wszystkie Samyanga rzeczy. Bądź jak ktoś powiedział chyba Samyang.
Znaczy na Allegro oczywiście pewnie będzie można, bo tanie kupowanie jest na Allegro.
Ale nie. Tak, ale też yy, ogólnie tam dużo aukcji jest z tymi wszystkimi buldakami. I są też sklepy azjatyckie, gdzie możesz kupić te wszystkie buldaki, nie buldaki, jakieś różne.
Okej.
Teraz zaczęło mnie piec.
No są chipsy.
dwanaście złotych kosztują.
Mm.
Ale na pewno zapłaciłem mniej.
No bo dwanaście to było dużo.
Osiem to jeszcze tak.
Też ciężko mi powiedzieć, bo braliśmy wtedy i syropy do wody i ten.
Ale ta słodycz w nich jest po prostu fantastyczna.
No, mówię. A wyobraź sobie, co byłoby bez ostrości, tylko takie same słodkie, jakie byłyby pyszne.
Mm, jakby były tak, nie wiem, jedna, o jedna czwarta tej ostrości i tylko ta słodycz.
Pół, pół. No.
<clears throat> Bo drapie trochę w gardło, nie?
No drapie, drapie, ale to jest w tej ostatniej fazie, a tak to jest na początku taki karmelik pyszny.
Nie no, ogólnie
Ciekaw jakie jestem, jakie to jest przełożenie w porównaniu do tego nas najostrzejszego chipsa. Czy różnica w ostrości będzie aż, aż yy, będzie jakiś, jakaś ogromna?
Nie, no, no musi być dużo, no przecież to, to jest przyjemne wręcz.
to jest taka ostrość akceptowalna. Jest ostro, ale jest no ogólnie do jakiejś kolki.
Do piwa by to idealnie wchodziło. Takiego zimnego piwerka.
Powiem wam, że to jest mniej ostre niż buldak razy jeden na pewno. No mi smakuje.
Już czuję, że zatoki pracują. <coughs> U ciebie chyba też.
<laughs> Bo tak. O, ładnie, podrapałem się. Wytarłem ręce, a teraz pod nosem. Jestem mądry.
Do oka nie wsadź.
Nie planuję. Fajna ostrość.
To jest fajne.
I zatoki czyści.
Czyści. No jak ktoś lubi ostre, to będzie za ostre. <clears throat> Inaczej. Jak ktoś nie lubi ostrych rzeczy, to, to będzie dla niego za ostre.
Tak.
Jak ktoś lubi ostre, to nie będzie za ostre.
<laughs> O Boże.
<laughs>
I tym,
Paulo Coelho.
To jest moja skala ostrości.
i tymi przemyśleniami zakończymy. Moim zdaniem chyba najlepsza propozycja od Buldaka, jaką jedliśmy.
A to się nazywało jeszcze raz?
Na pewno lepsza od kulek ryżowych.
Extreme Buldak Zalduk!
Zalduk.
Zalduk!
Zalduk. Buldak, Zalduk. No i fajnie mówią jakoś tak. To jest ich język.
Doman się nauczy.
Ciekawe, czy...
Już w lipcu, jak będziemy testować coś koreańskiego, to Doman będzie mówił po koreańsku. Żegnamy się ładnie. Do widzenia.
Moja żona, moja żona ogląda seriale koreańskie, ja tam słyszę takie...
No, to jest dziwne. Dziwnie słyszeć język taki, który jest zupełnie obcy.
Ale w ogóle koreański, chiński, japoński w ogóle inaczej brzmią kompletnie te języki. Ale, ale zakończmy już.
Yo. Piecze. Teraz.
Mnie już przestało.
Nie zaczęło.
<laughs> Masz opóźniony zapłon, a łużyka dojdzie, jak będzie się wysrywał.
On jak będzie jadł gołąbki. Nie będę jadł tego gówna, smaku nie czuję.
No to se zostawisz sobie do zakończenia.
Ojej, odwrócił mi się. No trudno.